Cześć, nazywam się Paweł Brodziak.
Paulina Kotfica.
Zrobimy sobie dzisiaj trening taki aerobowy z elementami stretchingu dynamicznego. Zapraszam do wspólnego trenowania. Dobra, co, lecimy. Zaczynamy sobie spokojnie, marsz w miejscu. dwadzieścia pięć sekund. Pracujemy sobie już ramionami. Jeszcze ciało zastaneć powoli, więc zaczynamy sobie powolutku. Ok, i przechodzimy do truchciku już. Na razie minimalnie stopy odrywamy od podłogi. Nie podnosimy jakoś wysoko kolan. Powolutku. dwadzieścia pięć sekund łącznie. Jeszcze dziesięć sekund. I przechodzimy sobie do biegu bokserskiego. Kolejne dwadzieścia pięć sekund. Wiem, że dużo osób ma problemy ze skoordynowaniem tego, ale róbcie tak, jak potraficie, a z czasem na pewno się uda. Jeszcze pięć sekund. I skip A w miejscu, kolana wysoko. Jeszcze dziesięć sekund. Ok, i pajacyki. Robimy sobie pełne pajacyki. Jeszcze piętnaście sekund. pięć. I teraz będą pajacyki przednie. Czyli nogi przód, tył i pracujemy rękoma przodem. Kolejne dwadzieścia pięć sekund. Ale już dziesięć za wami. Z każdym ruchem możemy już rękę pociągnąć nieco wyżej, nieco dalej.
Ok, coś trudniejszego. To tak, pajacyki skrzyżne. Prawa ręka do lewej pięty, jest przeskok. Lewa ręka do prawej pięty. Czyli troszeczkę koordynacyjnie ciężej, ale też dacie radę. piętnaście sekund jeszcze. Jeszcze pięć. Ok, pajacyki odwrotne. Nogi dalej wąsko, szeroko. Ale teraz sięgamy rękoma podłogi, łączymy nogi, klaśnięcie nad, nad głową. Plecy proste i lecimy. Plecy proste cały czas. I staramy się sięgnąć do podłogi. Jeszcze pięć sekund. Ok. Ostatnie kolanka. Raz jedna noga, raz druga noga. piętnaście sekund. I to już będzie koniec tej części męczącej. Dalej już z górki. Ok. Dobra, już powinno się robić cieplej troszeczkę. Paulina? Ok. Dobra, zaczynamy sobie od głowy. Raz do boku, raz prawe ucho do prawego barku, raz lewe do lewego. Na zmianę. Ok. Teraz lekki podwójny podbródek. Patrzymy do przodu, przed siebie pod nogi i do tyłu do góry. Pod nogi, do tyłu do góry. Jak robicie do góry, buzia zamknięta, poczuć ciągnięcie szyi. Ok. Robimy, patrzymy raz w lewo, raz w prawo.
Można już poczuć, jak gdzieś te kręgi lekko przeskakują, pracują. Jeżeli nie czujecie przy tym bólu, ok. Ok, teraz robimy sobie taką mm, rainbow <laughs> tęczę. I teraz tak, patrzymy. Od jednej strony górą duży półokrąg, taką dużą tęczę. I druga strona. Pamiętajcie, buzia zamknięta cały czas. Ok. Robimy sobie teraz głowa. Do tyłu podwójny podbródek. Wysunięcie do przodu. Jest. Do tyłu podwójny podbródek. Wysunięcie do przodu. Ok. Dobra, e, przechodzimy sobie do ramion. Robimy pierw. Unosimy barki do góry, ciągnięcie do tyłu, opuszczenie w dół, wypchnięcie do przodu. Góra, tył, dół, przód. Góra, tył, dół, przód. I jeszcze dwa ruchy takie całe. Ok, i w drugą stronę to samo, czyli ściągnięcie, góra. Ok, robimy sobie ramiona szeroko. Jedna do rotacji wewnętrznej ręka, druga do rotacji zewnętrznej. I sobie rotujemy. Raz w jedną, raz w drugą. Gdzieś tam spróbujemy ten, z każdym powtórzeniem ten zakres ruchu nieco zwiększyć. Uginamy łokcie, to samo na łokciach ugiętych. Starajcie się trzymać łokieć w jednym miejscu, a tylko rotuję ramię. Teraz na, na przemian stronnie.
Ok. I krążenia ramionami. Cały, obszernie do przodu. Szeroko, cały, cały zakres ruchu. Tutaj wiem, że bardzo dużo osób robi krążenia, ale to robi w ten sposób. Nie, ma być obszernie. Już można poczuć lekkie pieczenie w barkach. I to samo do tyłu. Ok. Ręce, przód, tył, szeroko. Nie opuszczajcie też za nisko rąk, tylko na, na początek robimy sobie na wysokości barków mniej więcej. A teraz damy sobie ręce nieco wyżej, aż nad głowę. Ok. Skręty tułowia. Pierw zrobimy sobie z rotacją miednicy, czyli patrzymy, robimy aż miednicę rotujemy, możemy oderwać piętę, patrzymy daleko za siebie. I teraz miednicę usztywniamy, czyli miednica sztywno, a tylko sam kręgosłup. Ok, schodzimy sobie niżej, robimy sobie krążenia biodrami. Pierw w jedną stronę. Od małych ruchów do coraz obszerniejszych. I to samo w drugą stronę. Od małych do nieco szerszych. Ok. Możemy sobie podejść do ściany, czegoś się złapać, pod, pod, podtrzymać. Stajemy sobie na jednej nodze. I teraz jest opuszczenie miednicy do dołu, wyciągnięcie do góry. Można robić to bez podtrzymywania, ale gdzieś tam to stabilizacja zdecydowanie ciężej można stracić równowagę. Ale jest opuszczenie miednicy, wyciągnięcie do góry. Opuszczenie w dół, wyciągnięcie. Jeżeli poczujemy lekkie pieczenie w pośladkowym mniejszym z boku, jak najbardziej na plus. Znaczy dobrze robicie. To samo druga noga. Jest, stojąc sobie na jednej nodze, dół, góra.
Ok. Robimy sobie wykopy. Raz jedna noga, raz druga, raz lewa noga. Do prawej ręki, prawa do lewej. Już można poczuć lekkie ciągnięcie tyłu uda w grupie kulszowo-goleniowej. Ok. Ugięta noga, raz do klatki. Jedna noga, raz druga. Łapiemy, dociągamy. Łapiemy, dociągamy. Uhuhu. Jak stracicie równowagę, trudno. Próbujcie dalej. Łapiemy nogę pod kolanem, nad kostką, z rotacją zewnętrzną w nodze, dociągnąć. Poczuć ciągnięcie pośladku. Dociągamy pośladkowy. Raz jedna, raz druga. Złapać, dociągnąć. Do pośladka dociągamy. Czworogłowy rozciągamy. Raz jedna noga, raz druga. Złapać, dociągnąć. Złapać, dociągnąć. Złapać nogę, dociągnąć. Czyli nie łapiemy tylko nie tutaj z przodu, to kolano mamy z przodu, tylko dociągamy tą nogę do tyłu. Staramy się kolana trzymać dosyć blisko siebie, żeby ta noga nie uciekała gdzieś tutaj do boku, tylko kolana blisko siebie. Ok. Coś trudniejszego jeszcze. Stojąc na jednej nodze, noga wyprostowana, ręce przed sobą, robimy rotację. Na zewnątrz, wracamy. Na zewnątrz, powrót. To samo druga noga.
Dobra. Przechodzimy sobie do, biodrem do tyłu, sięgamy do stóp, zejście. Do przysiadu, kolana szeroko, klatka do przodu, biodra góra, wyprost. Robimy sobie takich osiem powtórzeń. Biodro tył, sięgamy do stóp, pięty na podłodze, kolana szeroko. Trzymamy chwilę pozycję, biodro góra, wyprost. Przetrzymanie, wyprost. Przetrzymanie, góra, wyprost. Góra, wyprost. Jeszcze dwa ruchy. Kolana szeroko rozpychamy na zewnątrz. Góra, wyprost, zejście. I zatrzymujemy sobie pozycję. Teraz w przysiadzie rozpychamy kolana na zewnątrz. Idziemy sobie mienić raz kolanem na, do boku w jedną stronę, raz w drugą stronę. Bujamy się tak, rozciągamy pachwiny, biodra, troszeczkę mobilizujemy. Możemy pójść lekko kolanem do przodu w jedną stronę, kolanem do przodu w drugą stronę. Trzymamy sobie pozycję. Ok. Teraz otwieramy sobie pozycję. Jedna ręka jest przy stopie, druga ręka robi rotację. Na zewnątrz, do środka. Otwieramy pozycję na zewnątrz, do środka. Nie odrywamy pięt od podłogi, druga ręka to samo. Ok. Przechodzimy sobie do klęku podpartego. Ręka na karku, robimy rotację do środka, rotację na zewnątrz. Osiem ruchów. Do środka, na zewnątrz. To samo druga ręka.
Ok. Przechodzimy sobie do ćwiczenia tak zwanego cat and cow, czyli jest ściągnięcie łopatek, wygięcie się w, do środka, głowa do góry zadarta, cofnięte, pozycja kota, tak zwany koci grzbiet, miednica podwinięta. Zaczynamy od odcinka lędźwiowego, czyli podwijamy pierw miednicę, krowa i kot. Ściągamy łopatki, barki nisko, żeby nie ciągnąć barków do ucha. Ok. Stopa koło lewej, lewej ręki. Trzymamy chwilkę pozycję i robimy sobie zmianę. Prawa noga koło prawej ręki. Trzymamy pozycję. Lewa koło lewej. Trzymamy. Prawa koło prawej. Trzymamy. I zmiana. I zmiana. Jeszcze raz. Ok. Teraz stawiamy nogę w poprzek pod sobą. Idziemy lekko biodrem do tyłu, tak jakbym tutaj chciał pośladkiem dotknąć podłogi. Czuję ciągnięcie w pośladku, przetrzymuję chwilę pozycję i zmiana. Druga noga. Lekko cofam, pcham biodro do tyłu, noga w poprzek. Czuję ciągnięcie w pośladku, przetrzymuję sekundkę, zmiana. I zmiana. Zmiana. Jeszcze po razie. Prawa. Ok. Przechodzimy sobie do siadu podpartego. Teraz robimy sobie ćwiczenie tak zwane dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Nogi ugięte. Jedna noga idzie do rotacji zewnętrznej, druga do rotacji wewnętrznej. I robimy sobie przejście w drugą stronę. Na razie cały czas się podpieramy rękoma z tyłu. dziewięćdziesiąt stopni jedno kolano, dziewięćdziesiąt stopni drugie kolano.
I ręce przejście. Na razie możemy cały czas podtrzymywać się jeszcze z tyłu. Starać się to biodro też pchać do podłogi. No ok, teraz dalej to samo, ale teraz możemy spróbować zrobić bez podtrzymywania się. Już zdecydowanie trudniej. I zmiana. Ok. Przechodzimy sobie do podporu tyłem. I teraz jest uniesienie łopatki, dłoń zrotowana na zewnątrz, ramię w rotacji zewnętrznej. Łopatka jest ściągnięta, jest uniesienie biodra do góry, głowa przedłużeniem kręgosłupa, spięcie pośladka, przetrzymanie, powrót. I ręce też takich osiem powtórzeń. Pamiętajcie, łopatka ściągnięta. Raz i dwa. Ok. Przechodzimy sobie do siadu japońskiego. Sięgamy rękoma daleko przed siebie. Wyciągamy się maksymalnie do przodu. I teraz z tej pozycji przechodzimy sobie do przeprostu. Paulina, przechodzimy sobie do przeprostu. Biodra nisko, łopatka ściągnięta, też nie pilnujemy, żeby, nie, żeby barki nie uciekały nam szeroko. Trzymanie broda, podwójny podbródek. Biodra do tyłu. Wyciągnąć się maksymalnie. Trzymamy. Przeprost. Do tyłu. I przeprost. Jeszcze jedno powtórzenie. Przeprost. Możemy wziąć głęboki wdech do, do brzucha, żeby trochę brzuch rozciągnąć. Ok. Wracamy do, do pozycji. I teraz idziemy sobie rękoma. Raz. W prawą stronę, obie ręce. Lekko trochę trzymamy sobie pod tą pozycję, możemy się lekko zrotować. W jedną, w drugą stronę.
W drugą stronę wędrują ręce. Poszukajcie tego ciągnięcia. Zrotujcie się troszeczkę. Raz w jedną, raz w drugą. Można się zwinąć lekko taką literkę C. Jak dobrze się zwiniecie, to nawet można poczuć ciągnięcie w odcinku lędźwiowym. Jeszcze raz w prawo i jeszcze raz w lewo. Ok. Teraz kolana szeroko, jak najszerzej. Podpieramy się na przedramionach. Idziemy sobie biodrem do tyłu. Jakby nie podwijamy miednicy pod siebie, tylko cały czas miednica powinna być w ustawieniu neutralnym. Odcinek lędźwiowy ustawiony neutralnie. Brzuch lekko napięty. Powinniśmy poczuć ciągnięcie w pachwinach. I przechodzimy sobie teraz biodro do przodu i w dół, kolana cały czas szeroko. Tutaj próbujemy podwinąć miednicę pod siebie. Podwijamy miednicę pod siebie. Do tyłu pochylenia. I tył. I do przodu. Jeszcze dwa ruchy. I ostatnie. Dobrze robić to na czymś miękkim, żeby kolanka nie bolały. Ok. Dobra. To by było na tyle. Dzięki wielkie za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że poczuliście troszeczkę, że tak powiem, bardziej miękcy. Tak, czyli jest ten, te, te stawy są troszeczkę lepiej naoliwione, ten zakres ruchu troszeczkę, troszeczkę większy. Nie, nie jesteśmy, to ciało nie jest takie zesztywniałe. Dzięki i, i co. Dobra robota.